Księgowość korporacyjna jest naprawdę inna niż księgowość w biurach rachunkowych czy księgowość średnich przedsiębiorstw, a jest inna z reguły dlatego, że stosuje się tam bardzo zaawansowane rozwiązanie, program, którym jest S A P. S A P E R P. Ci, którzy mieli przyjemność kiedykolwiek pracować w korporacji, prawie na sto procent spotkali się właśnie z tym programem księgowym. Dziś chciałam Cię zaprosić do kolejnego wpisu na blogu, wpisu przygotowanego przez Karolinę Stolarczyk, praktyka rachunkowości korporacyjnej, w którym opisuję ciąg dalszy poprzedniego wpisu, czyli jak sprawdzić i po co sprawdzić saldo konta w S A P. Dlaczego takie wpisy? No właśnie, wyobraź sobie, że mamy cały wpis na blogu na temat tego, jak podejrzeć saldo konta. Możesz sobie więc wyobrazić, że generalnie wydaje się, że ta transakcja sprawdzenia salda w zwykłym programie dla małej jednostki wydaje się czymś niesamowicie prostym. Po co w ogóle na ten temat pisać? No właśnie, jeżeli jest napisany wpis na blogu, który ma kilka stron, to jednak warto zajrzeć, jeżeli zamierzasz rozpocząć pracę w korporacji, w księgowości korporacyjnej albo pracujesz, ale potrzebujesz się doszkolić. To, co opisuje Karolina, jest szczególnie przydatne w sytuacji, kiedy na przykład pełnisz jakąś funkcję albo masz zamiar ubiegać się o pracę w ramach księgi głównej, gdzie analizujesz i sprawdzasz księgowania na konkretnych kontach, czyli jesteś odpowiedzialny za konkretne konta. No bo właśnie, jak to w korporacji, nie jesteś w korporacji odpowiedzialny za dużą część księgowości, tak jak byłoby to w średniej, w średnim przedsiębiorstwie, czyli nie zajmowałabyś się większością księgi głównej, tylko masz tylko wydzielone procesy, które są pod Twoją opieką. I na przykład pod Twoją opieką mogą znaleźć się konkretne konta, które masz za zadanie uzgodnić. No i wtedy warto wiedzieć, jak wyszukać dane konto, jak sprawdzić saldo, jak sprawdzić księgowania i historię. I o tym wszystkim jest w dzisiejszym wpisie przygotowanym przez Karolinę. Serdecznie zapraszam.